Pięć minut z Jezusem w Najświętszym Sakramencie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Jezu, więźniu miłości, opuszczony w tylu tabernakulach, jesteś zapomniany. Dobry Jezus wciąż pragnie naszej wizyty. Prosi o gest miłości od ludzkości. Panie tabernakulum, przymnóż mi wiary. Panie miłosierdzia, uczyń mnie miłosiernym. Panie prawdy, prowadź moje kroki drogą dobra. Panie tabernakulum, spraw, bym Cię kochał coraz bardziej. Ludzie nie mają pojęcia, ile zyskujemy. Zyskujemy, odwiedzając Jezusa codziennie w Najświętszym Sakramencie. Gorąco polecam tym, którzy mają problemy. Idźcie Go odwiedzić w tabernakulum. Otwórzcie Mu swoje serce. Powiedzcie Mu o swoich potrzebach, chociaż ja, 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 chociaż On je zna. Otwórzcie swoje serce. Módlcie się na kolanach. Jestem pewien, że Pan w sakramencie was wysłucha. Minęło kilka lat. Nie ma dnia, bym nie chciał być sam na sam z Nim w tabernakulum. To jest właśnie ten moment. Ogarnia mnie uczucie pokoju i spokoju. I pytam siebie, jak możesz, Jezu, zmieścić się w tym małym kawałku chleba? Ten sam kawałek chleba, który przyjmuję w każdą niedzielę i mszę. Pozostajesz we mnie, Panie, pokornym grzeszniku. Staję się żywym tabernakulum. To tajemnica wielka i trudna do zrozumienia. Lecz spędzenie dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści minut, godziny przed Tobą wystarcza mi. Wystarcza, by kontynuować dzień z radością i szczęściem. Z entuzjazmem, siłą, nadzieją i zapałem. Ty, Panie, umacniasz mnie. Ty jesteś moim życiem, Jezu w sakramencie. Ty jesteś moją radością, moją rozkoszą. Ty jesteś moim wszystkim. Mój Bóg i moje wszystko. Chwała, błogosławieństwo, uwielbienie Tobie, Jezu. We wszystkich tabernakulach świata. Amen. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone najmiłościwsze serce Jezusa Sakramentalnego. Wierzymy w rzeczywistą obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Serce Jezusa, ufam Tobie. Serce Jezusa pałające miłością ku nam, rozpal nasze serca Twoją miłością.
Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców. Serce Jezusa, spraw, bym Cię kochał i sprawiał, byś był kochany. Boskie Serce Jezusa, nawróć grzeszników. Ratuj umierających. Uwolnij dusze święte z czyśćca. Eucharystyczne Serce Jezusa, przymnóż nam wiary, nadziei i miłości. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie Serce Jezusa, bądź moją miłością. Słodkie Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad naszymi błądzącymi braćmi. W innych religiach, sektach, wierzeniach. Pociągnij ich, Panie Jezu, do Twojego świętego Kościoła. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, bym Cię kochał coraz bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa. O serce miłości całą ufność pokładam w Tobie. Boję się wszystkiego z powodu mej słabości, lecz spodziewam się wszystkiego od Twej dobroci. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Najświętsze Serce Jezusa, pocieszone w agonii przez anioła. Pociesz nas w naszych chorobach fizycznych, psychicznych i duchowych. Pociesz nas w naszych cierpieniach i konaniach. Najświętsze Serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie. Najświętsze Serce Jezusa, ochraniaj nasze rodziny. Ochraniaj młodzież, dzieci i starszych. Najświętsze Serce Jezusa, bądź znane, bądź kochane, bądź naśladowane. Najświętsze Serce Jezusa, przyjdź królestwo Twoje. Najświętsze Serce Jezusa, oddaję się Tobie przez Maryję. Niech wszędzie będzie kochane Najświętsze Serce Jezusa. Wszystko dla Ciebie, Najświętsze Serce Jezusa. Najsłodsze Serce Maryi, przygotuj nam bezpieczną drogę. Słodkie Serce Maryi, bądź zbawieniem mej duszy. Słodkie Serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Amen. Najświętszy Sakramencie u ołtarza, wierzę, uwielbiam, ufam i kocham Cię. Proszę Cię o przebaczenie dla tych, którzy nie wierzą. Dla tych, którzy nie uwielbiają. Dla tych, którzy nie ufają i Cię nie kochają. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone najmiłościwsze Serce Jezusa Sakramentalnego.
W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone najmiłościwsze serce Jezusa Sakramentalnego. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone najmiłościwsze serce Jezusa Sakramentalnego. Amen. Pięć minut z Jezusem w Najświętszym Sakramencie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Jezu, więźniu miłości, opuszczony w tylu tabernakulach, jesteś zapomniany. Dobry Jezus wciąż pragnie naszej wizyty. Prosi o gest miłości od ludzkości. Panie tabernakulum, przymnóż mi wiary. Panie miłosierdzia, uczyń mnie miłosiernym. Panie prawdy, prowadź moje kroki drogą dobra. Panie tabernakulum, spraw, bym Cię kochał coraz bardziej. Ludzie nie mają pojęcia, ile zyskujemy. Zyskujemy, odwiedzając Jezusa codziennie w Najświętszym Sakramencie. Gorąco polecam tym, którzy mają problemy. Idźcie Go odwiedzić w tabernakulum. Otwórzcie Mu swoje serce. Powiedzcie Mu o swoich potrzebach, chociaż ja, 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 chociaż On je zna. Otwórzcie swoje serce. Módlcie się na kolanach. Jestem pewien, że Pan w sakramencie was wysłucha. Minęło kilka lat. Nie ma dnia, bym nie chciał być sam na sam z Nim w tabernakulum. To jest właśnie ten moment. Ogarnia mnie uczucie pokoju i spokoju. I pytam siebie, jak możesz, Jezu, zmieścić się w tym małym kawałku chleba? Ten sam kawałek chleba, który przyjmuję w każdą niedzielę i mszę. Pozostajesz we mnie, Panie, pokornym grzeszniku. Staję się żywym tabernakulum. To tajemnica wielka i trudna do zrozumienia. Lecz spędzenie dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści minut, godziny przed Tobą wystarcza mi. Wystarcza, by kontynuować dzień z radością i szczęściem. Z entuzjazmem, siłą, nadzieją i zapałem. Ty, Panie, umacniasz mnie. Ty jesteś moim życiem, Jezu w sakramencie. Ty jesteś moją radością, moją rozkoszą. Ty jesteś moim wszystkim. Mój Bóg i moje wszystko. Chwała, błogosławieństwo, uwielbienie Tobie, Jezu. We wszystkich tabernakulach świata. Amen. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone najmiłościwsze serce Jezusa Sakramentalnego. Wierzymy w rzeczywistą obecność Jezusa.
W Najświętszym Sakramencie ołtarza. Serce Jezusa, ufam Tobie. Serce Jezusa pałające miłością ku nam, rozpal nasze serca Twoją miłością. Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców. Serce Jezusa, spraw, bym Cię kochał i sprawiał, byś był kochany. Boskie Serce Jezusa, nawróć grzeszników. Ratuj umierających. Uwolnij dusze święte z czyśćca. Eucharystyczne Serce Jezusa, przymnóż nam wiary, nadziei i miłości. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie Serce Jezusa, bądź moją miłością. Słodkie Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad naszymi błądzącymi braćmi. W innych religiach, sektach, wierzeniach. Pociągnij ich, Panie Jezu, do Twojego świętego Kościoła. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, bym Cię kochał coraz bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa. O serce miłości całą ufność pokładam w Tobie. Boję się wszystkiego z powodu mej słabości, lecz spodziewam się wszystkiego od Twej dobroci. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Najświętsze Serce Jezusa, pocieszone w agonii przez anioła. Pociesz nas w naszych chorobach fizycznych, psychicznych i duchowych. Pociesz nas w naszych cierpieniach i konaniach. Najświętsze Serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie. Najświętsze Serce Jezusa, ochraniaj nasze rodziny. Ochraniaj młodzież, dzieci i starszych. Najświętsze Serce Jezusa, bądź znane, bądź kochane, bądź naśladowane. Najświętsze Serce Jezusa, przyjdź królestwo Twoje. Najświętsze Serce Jezusa, oddaję się Tobie przez Maryję. Niech wszędzie będzie kochane Najświętsze Serce Jezusa. Wszystko dla Ciebie, Najświętsze Serce Jezusa. Najsłodsze Serce Maryi, przygotuj nam bezpieczną drogę. Słodkie Serce Maryi, bądź zbawieniem mej duszy. Słodkie Serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Amen. Najświętszy Sakramencie u ołtarza, wierzę, uwielbiam, ufam i kocham Cię. Proszę Cię o przebaczenie dla tych, którzy nie wierzą. Dla tych, którzy nie uwielbiają. Dla tych, którzy nie ufają i Cię nie kochają. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone najmiłościwsze Serce Jezusa Sakramentalnego.
W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone najmiłościwsze serce Jezusa Sakramentalnego. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone najmiłościwsze serce Jezusa Sakramentalnego. Amen. Pięć minut z Jezusem w Najświętszym Sakramencie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Jezu, więźniu miłości, opuszczony w tylu tabernakulach, jesteś zapomniany. Dobry Jezus wciąż pragnie naszej wizyty. Prosi o gest miłości od ludzkości. Panie tabernakulum, przymnóż mi wiary. Panie miłosierdzia, uczyń mnie miłosiernym. Panie prawdy, prowadź moje kroki drogą dobra. Panie tabernakulum, spraw, bym Cię kochał coraz bardziej. Ludzie nie mają pojęcia, ile zyskujemy. Zyskujemy, odwiedzając Jezusa codziennie w Najświętszym Sakramencie. Gorąco polecam tym, którzy mają problemy. Idźcie Go odwiedzić w tabernakulum. Otwórzcie Mu swoje serce. Powiedzcie Mu o swoich potrzebach, chociaż ja, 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 chociaż On je zna. Otwórzcie swoje serce. Módlcie się na kolanach. Jestem pewien, że Pan w sakramencie was wysłucha. Minęło kilka lat. Nie ma dnia, bym nie chciał być sam na sam z Nim w tabernakulum. To jest właśnie ten moment. Ogarnia mnie uczucie pokoju i spokoju. I pytam siebie, jak możesz, Jezu, zmieścić się w tym małym kawałku chleba? Ten sam kawałek chleba, który przyjmuję w każdą niedzielę i mszę. Pozostajesz we mnie, Panie, pokornym grzeszniku. Staję się żywym tabernakulum. To tajemnica wielka i trudna do zrozumienia. Lecz spędzenie dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści minut, godziny przed Tobą wystarcza mi. Wystarcza, by kontynuować dzień z radością i szczęściem. Z entuzjazmem, siłą, nadzieją i zapałem. Ty, Panie, umacniasz mnie. Ty jesteś moim życiem, Jezu w sakramencie. Ty jesteś moją radością, moją rozkoszą. Ty jesteś moim wszystkim. Mój Bóg i moje wszystko. Chwała, błogosławieństwo, uwielbienie Tobie, Jezu. We wszystkich tabernakulach świata. Amen. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone najmiłościwsze serce Jezusa Sakramentalnego. Wierzymy w rzeczywistą obecność Jezusa.
W Najświętszym Sakramencie ołtarza. Serce Jezusa, ufam Tobie. Serce Jezusa pałające miłością ku nam, rozpal nasze serca Twoją miłością. Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców. Serce Jezusa, spraw, bym Cię kochał i sprawiał, byś był kochany. Boskie Serce Jezusa, nawróć grzeszników. Ratuj umierających. Uwolnij dusze święte z czyśćca. Eucharystyczne Serce Jezusa, przymnóż nam wiary, nadziei i miłości. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie Serce Jezusa, bądź moją miłością. Słodkie Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad naszymi błądzącymi braćmi. W innych religiach, sektach, wierzeniach. Pociągnij ich, Panie Jezu, do Twojego świętego Kościoła. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, bym Cię kochał coraz bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa. O serce miłości całą ufność pokładam w Tobie. Boję się wszystkiego z powodu mej słabości, lecz spodziewam się wszystkiego od Twej dobroci. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Najświętsze Serce Jezusa, pocieszone w agonii przez anioła. Pociesz nas w naszych chorobach fizycznych, psychicznych i duchowych. Pociesz nas w naszych cierpieniach i konaniach. Najświętsze Serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie. Najświętsze Serce Jezusa, ochraniaj nasze rodziny. Ochraniaj młodzież, dzieci i starszych. Najświętsze Serce Jezusa, bądź znane, bądź kochane, bądź naśladowane. Najświętsze Serce Jezusa, przyjdź królestwo Twoje. Najświętsze Serce Jezusa, oddaję się Tobie przez Maryję. Niech wszędzie będzie kochane Najświętsze Serce Jezusa. Wszystko dla Ciebie, Najświętsze Serce Jezusa. Najsłodsze Serce Maryi, przygotuj nam bezpieczną drogę. Słodkie Serce Maryi, bądź zbawieniem mej duszy. Słodkie Serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Amen. Najświętszy Sakramencie u ołtarza, wierzę, uwielbiam, ufam i kocham Cię. Proszę Cię o przebaczenie dla tych, którzy nie wierzą. Dla tych, którzy nie uwielbiają. Dla tych, którzy nie ufają i Cię nie kochają. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone najmiłościwsze serce Jezusa Sakramentalnego.
W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone najmiłościwsze serce Jezusa Sakramentalnego. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone najmiłościwsze serce Jezusa Sakramentalnego. Amen.